Szczęść Boże drodzy widzowie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Dziękujemy za wsparcie naszego kanału poprzez modlitwę. Nadal zachęcamy do modlitwy w intencji świata i przyszłości, która dotyczy nas wszystkich. Módlmy się, bo o to prosi nas nasza Mama Maryja. Jest to bardzo ważne i potrzebne, aby Bóg okazał nam swoje miłosierdzie, w swojej również nieskończonej sprawiedliwości. A teraz wysłuchajmy wszyscy razem, co ma nam do przekazania Matka Boża. Drogie dzieci, dziękuję wam, że jesteście tutaj na modlitwie. Dzieci moje, jakże wspaniały dar, który został wam dany przez Ojca, zarówno wam, jak i wszystkim, którzy poznali mojego Syna Jezusa. Wy, jako narzędzia, zawsze bądźcie latarniami światła, nigdy nie gaście waszych lamp, ale nieście na świat światło, którym jest miłość i pokój. Moi drodzy mali, jak wielkie jest wasze serce. Będę was chroniła przed każdym atakiem złego, wy z waszym tak, zapaliliście latarnię na świecie, a ja zawsze będę z wami razem z moim Jezusem. Dzieci, świadczcie i upewnijcie się, że wszyscy słuchają moich orędzi. Czasy będą trudne, ale nie będziecie sami, moi aniołowie nie pozwolą, by dotknęli was ci, którzy są w szponach zła. Drogie dzieci, kochajcie mojego Syna Jezusa, zamieńcie nienawiść na miłość, złość na przebaczenie, egoizm na altruizm, pychę na pokorę i miejcie rozsądek ducha, o to was proszę, nie macie wiele czasu na nawrócenie. Proszę dzieci, nie każcie mi już więcej płakać, i nie każcie sercu Jezusa więcej cierpieć, czyż nie dość już wycierpiało dla was? Czy ludzkość nie wyrządziła już zbyt wiele krzywdy Bogu, który was kocha, chroni i stoi przy was od pierwszego krzyku? Jak jednak ludzie dziękowali Jezusowi? Bluźnierstwo i wejście na wieczne potępienie. Dlaczego kochasz bardziej wygodne życie, wymagające łaski? Otwórzcie wasze serca na radość miłości Jezusa, a wszystko będzie łatwiejsze. Dzieci, jestem matką i nie opuszczam was. Umiłowane dzieci, dziękuję wam za waszą wiarę. Dzieci, zostanie wam powierzona misja rozsławiania mojego Syna, gdziekolwiek pójdziecie.
Wkrótce ci, którzy mają wiarę, otrzymają dar Ducha Świętego i stanie się to nagle, poczujecie się radośni i gotowi zanieść słowo do tych, którzy go nie znają. Moi kochani, proszę was, abyście byli przywiązani do Ewangelii i do prawdziwej jedynej nauki wiary. Dzieci moje, płaczę, bo wiem, co was spotka, więc proszę, bądźcie zawsze gotowi. Kościół przejdzie wielką odnowę, usuwając to, co złe i wszystko wróci na swoje miejsce, to zadanie jest teraz powierzone wam, świeckim. Teraz błogosławię was w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.